Apokalipsa wampirów versus apokalipsa zombie. Już dzisiaj w Brookhaven. A i jeszcze jedna sprawa, zostawcie tylko łapę w górę i suba z dzwonkiem, bo zaraz dobijemy sto tysięcy. Dzięki!
Dzień dobry, witamy w programie Śniadanie, Śniadanie T V i Ty. Dzisiaj ze mną jest zwycięstwo programu Talent Voice Kids, y, tutaj Jeremi.
A dzień dobry, dzień dobry, tak, tak, tańczyłem, wygrałem, śpiewałem, generalnie jestem najlepszy, wzięli mnie, generalnie dziękuję za wszystkie S M S-y, cztery, które poszły na mnie i wygrałem.
A więc Jeremi, czemu jesteś tak dobry?
E, no nie wiem, tańczyłem, śpiewałem, generalnie, no i wygrałem, nie wiem, co tutaj du- dużo mówić.
Y, aha, i tylko tyle?
E, no, no, generalnie tyle, no bo co ja tutaj mam więcej robić, no to tańczyłem, śpiewałem na tej scenie, powiedzieli, że dobrze, no i, no i, no i generalnie tyle.
Y, aha, bardzo dobrze. E, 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 o, zaraz, zaraz, e, przepraszamy, ale musimy nadać szczególny komunikat. Właśnie w tym momencie wskutek wielkiej apokalipsy i plagi wszyscy ludzie na tej planecie zamienili się właśnie w wampiry i są bardzo niebezpieczni. Ostatni ludzie przy życiu proszeni są o nieopuszczanie swoich domów i pozostanie generalnie zamknięci w piwnicach.
E, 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 co się dzieje? E, ja tylko wygrałem talent show. E, proszę pana, panie dziennikarzu, co się, co się właśnie stało tutaj? Jak to zombie? Proszę włączyć tą kamerę, co tu się dzieje? Co jakieś żarty?
Boli mnie, ała!
E, e, panie dziennikarzu, panie dziennikarzu, co się, co się dzieje? Co, pa, co się z panem dzieje? Boli mnie, ała, panie dziennikarzu, przepraszam bardzo pana. E, panie dziennikarzu, co się z panem stało? Wszystko, wszystko dobrze, moi drodzy, co się tutaj dzieje?
Wypić wszystkich krew.
Panie, panie dziennikarzu, może ja panu, ja panu, ja panu może dam ten mikrofon, coś tutaj, e, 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 a nie uciekam, słuchajcie, co, co jest w ogóle? Czemu pan dziennikarz się stał wampirem? Co jest w ogóle? Uciekać szybko, moi, schowam się przed nim, szybko, gdzieś się schowam tutaj, czekajcie, o tu się schowam, zobaczcie, tu się schowam szybko, nie zauważy mnie, dobra, nie zauważy mnie, nie zauważy mnie, proszę. Dobra, słuchajcie, moi, schowałem się w kinie chyba, o nie, tu jest, tu jest, słuchajcie, szybko, szybko, do reżyserki, do reżyserki, nie wiem, tutaj, słuchajcie, tu, tu się schowam, dobra.
Gdzie jesteś?
Yy, słuchajcie, on, patrzcie, on patrzy się w ekran, on chyba się na film zapatrzy, bo się on film ogląda, dobra, uwaga, wychodzę powolutku, on ogląda film.
O nie, zombie!
Yy, słuchajcie, wychodzę, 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 yy, wychodzę, dobra, słuchajcie, wychodzę powolutku, dobra, idę stąd szybko, idę, dobra, tutaj, tutaj wychodzę, słuchajcie, chodzę, dobra, jestem, uwolniłem się, słuchajcie, co jest w ogóle?
Fu!
Czemu wszyscy ludzie na ziemi się zamienili, słuchajcie, w, w jakieś nie zombie, tylko w wampiry, słuchajcie, ja jestem generalnie, nie wiem, ja generalnie dzisiaj byłem, słuchajcie, w telewizji, jak pewnie widzieliście, byłem, słuchajcie, w telewizji, ponieważ wygrałem program Talent Voice Kids w Brookhaven, słuchajcie, i generalnie byłem najlepszym dzieckiem śpiewającym w Brookhaven, no i słuchajcie, moi drodzy, generalnie jakiś komunikat nadszedł, że wszyscy zmienili się w wampiry, ale nie wiem, moi to prawda, słuchajcie, nie wiem, co ja mam robić, prosili, żebym nie wychodził, słuchajcie, z domu, ale w takim razie pójdę na policję, ponieważ nie wiem, czy to jest prawda, czy to nie jest prawda. Słuchajcie, jeżeli, moi drodzy, to jest prawda, jeżeli w ogóle coś ma się stać, bo słuchajcie, pan prezenter się zamienił, słuchajcie, w zombie, to policja musi im pomóc, słuchajcie, idę na policję, ja generalnie, słuchajcie, jestem dzieckiem, więc tak troszkę średnio, ale dobra, słuchajcie, idę na policję, w ogóle, panie, panie pol e, policjancie, e, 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 panie policjancie, dzień dobry, w ogóle pan tutaj, i, że tak powiem, jest, czy pana nie ma?
Zniszczyć muszę zastrzelić.
Co nie, dobra, nie, nie, dobra, już mówię, co tu się dzieje? Wszyscy są faktycznie wampirami. Słuchajcie, ja nie wiem, oni na, wszyscy na mnie polują, więc słuchajcie, ja chyba muszę się przebrać też za wampira, chociaż przebrać czy coś, słuchajcie. Tu jest generalnie taka świeżo pomalowana kostka, słuchajcie, i generalnie próbuję troszkę farby zeskrobać i też się nią pomalować, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, generalnie udało mi się troszkę, moi drodzy, tej far farby stąd zdrapać i zobaczcie, moi drodzy, jestem generalnie biały jak wampir.
Słuchajcie, pójdę, a w ogóle, słuchajcie, moja mama jest generalnie nauczycielką w tej szkole, więc słuchajcie, o, cała moja rodzina jest praktycznie w szkole, więc słuchajcie, muszę pójść do szkoły po moją rodzinę, zobaczyć, co się z nim stało, bo moja mama jest tam nauczycielką, więc słuchajcie, o ile ona tam w ogóle jeszcze jest, to ona jest nauczycielką w ogóle, co jest krew? E, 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 e.
Ej, dzieci, widzieliście? Takie małe dziecko, które ma krew i ma zieloną czapkę.
To zieloną czapkę, co? To oni, to oni, słuchajcie, mnie szukają, co jest? Dzień dobry, wampir, wypić krew, wypić krew, tak, dzień dobry, o, dzień dobry, to jest, słuchajcie, chyba pan dyrektor tej szkoły.
Ej, jesteś
Ja, ja wampir jestem, tak, tak, ja wampir, ja nie jestem spokojnie, ja nie jestem tutaj.
podobny.
Nie wiem, że podobne, nie wampir jestem, spokojnie, spokojnie.
Mmm, to też czujecie?
Nie, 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 nic, nic.
Do klasy.
Dobra, mamo, mamo, to ty, to jesteś ty? Mamo, halo, mamo, to, to, to w ogóle ty? Halo, mamo?
Jaka mama?
Dobra, nic, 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 dobra, idę do klasy, idę do klasy, słuchajcie, idę do klasy. Jeju, co się dzieje, słuchajcie, czemu wszyscy są wampirami? Naprawdę, to jest moja mama, to jest moja mama tutaj za mną, zobaczcie, ona uczy generalnie. Temat, jak wyssać krew, dobra, nie, nie, to są jakieś, słuchajcie, wampirowe tematy, nie, nie, nie.
E, nie wiem, o co chodzi do klasy.
Ej, czy ja czuję krew?
Dobra, słuchajcie, to, jest, to się robi troszkę niebezpieczne, słuchajcie. Nie wiem, co mam robić, ale coś trzeba zrobić, żeby nie byli tymi wampirami.
Grrr, co się dzieje?
E, co się z nimi dzieje? Ej, zaraz, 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 co się, co się dzieje?
E, co się dzieje? Źle się czuję, nie chcę pić krwi.
Co, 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 co się dzieje?
Ach, szy...
Co, co się tutaj dzieje?
Halo, mój brzuch!
E, co się tutaj stało?
O, ej, ja wyglądam, nie jestem biały.
Co tu się dzieje z nimi? Czemu nagle mają siekiery? E, pa, mamo, znaczy pani nauczycielko?
Mózg.
Co jest w ogóle? Ej, zaraz, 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 zaraz.
Ach, sz...
Co tu się dzieje?
Mózg.
I nie, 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 dobra, słuchajcie, co się dzieje? Oni są nagle zombiakami, czemu są zombiakami nagle? Słuchajcie, nie, muszę chyba przebrać za zombie, słuchajcie, toaleta, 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 szybko, toaleta, toaleta, dobra. Słuchajcie, przebieram się za zombie, nie wiem, jak ja mam się przebrać za zombie, słuchajcie, ale coś wykombinuję. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, przebrałem się za zombie. Dobra, słuchajcie, wracam do nich, ponieważ tu się dzieje coś dziwnego. Y, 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 o nie.
Otwierać drzwi.
Y, y, dzień dobry w ogóle, cześć w ogóle wszystkim. Jakieś może mózgi, coś, jakieś mózgi macie?
Witam.
Y, jakieś mózgi, tak, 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 tak.
Masz mózg?
No, ja mam tylko swój mózg, więc nie to, żebym coś miał. Ale jak to w ogóle? Spokojnie.
Czuję pyszny móżdżek.
E, jaki pyszny móżdżek.
Jesteś zombie.
No, no jestem zombie, tak, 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 jestem zombie, spokojnie, ja to nie jestem, ja nie jestem generalnie tutaj jakimś tym, jakimś człowiekiem, spokojnie, nie, to, o, o, co, co tu w ogóle się stało z nim? Ej, co jest w ogóle? Policjancie, e, co się dzieje w ogóle tutaj?
Dobra, podobno jest ostatni żywy.
Pan policjant, to jest zombie, przecież czemu wy go siekierami rozszarpujecie? Co jest w ogóle? Ej, słuchajcie, pójdę jeszcze raz do mamy. Mamo, mamo, czy ty w ogóle jak jeść organy? Teraz jest nowy temat. Ej, mamo, przepraszam cię bardzo. Halo, mamo, czy ty w ogóle teraz mnie możesz słyszeć? Może moja mama przynajmniej jakoś tak pamięta, że jest moją mamą, czy coś w ogóle.
Tak?
O, mamo, to, to ty, mamo? To ty, czy to ty, ty generalnie?
Czego chcesz?
E, nie, to nie moja mama, słuchajcie, nie, to jest jakaś pomyłka. Dobra, nic, nic, proszę pani, nic już nie chcę. Słuchajcie, co ja mam zrobić? Słuchajcie, czemu wszyscy na świecie są teraz zombiakami? Co ja mam zrobić, żeby ich oczarować? Słuchajcie, nie wiem, co się dzieje, ale słuchajcie, moi drodzy, mam pewien pomysł. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, mam pewien pomysł. Generalnie to tutaj, generalnie, jak jest, zobaczcie, tutaj chyba jest komisariat, tutaj jest, zobaczcie, szpital. I może, moi drodzy, mają tutaj jakiś serum antyzombie, coś takiego, nie wiem, poszukam czegoś, słuchajcie, ponieważ jeżeli nic nie znajdę, to będzie naprawdę ciężko, ale zobaczcie, tutaj generalnie nikogo nie ma, ale tu jest taka generalnie, słuchajcie, nawiedzona część szpitala, ale nie wiem, czy tam coś by było. W każdym razie tutaj generalnie, zobaczcie, są różne przyrządy lekarskie i nie wiem, czy tutaj, zobaczcie, mam taką strzykawkę i nie wiem, Moi drodzy, to jest jakieś serum ewentualnie od, od zombiakowe, coś takiego, nie wiem. W każdym razie spróbujemy. Wychodzę już z tego szpitala, słuchajcie, nie wiem, bo tutaj jakieś strzykawki leżały i w ogóle tutaj generalnie ktoś się czołga. Dobra, słuchajcie, spróbujemy na nim. A więc dobra, słuchajcie, bierzemy to, jedynka e, i teraz tutaj, e, a masz! E, zobaczcie, udało się, panie policjanci, czy to pan w ogóle? Panie policjanci, niech pan szybko ukrywa się na komisariacie. E, jest apokalipsa zombie generalnie, a ja mam antidotum. E, Idę dalej, słuchajcie, idę dalej, wszystkim to muszę wstrzyknąć, żeby wreszcie zakończyć tą apokalipsę.
Tak, dzięki, dobra.
Dobra, więc e, tutaj, słuchajcie, raz, raz, tutaj, proszę, e, dwa, tutaj, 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 macie, a macie, proszę, tutaj, jeszcze, no, mama, gdzie jest mama? A w sumie tam była, dobra. Wszyscy powinni już dostać w takim razie serum.
E, chłopczyku, co ty robisz? Ała, boli, a! A witam, chłopczyku, idziemy dokończyć wywiad.
O, to jest pan, to jest pan dziennikarz, skąd to się tutaj wziął? Czemu nagle był, a okej, to jest pan dziennikarz, a, dokończyć wywiad idziemy, dobra. W tym razie, o, wszyscy są już sobą, no nareszcie, e, ale słuchajcie, ja się już muszę przerwać, bo jestem, słuchajcie, jeszcze dalej.
Synku?
E, jestem dalej, słuchajcie, zielony, dobra, już się przebieram. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, jestem już generalnie z sobą, już nie jestem zombie, więc słuchajcie.
Czemu ja mam siekierę?
No właśnie, to jest trochę dziwne, dobra. W każdym razie, słuchajcie, generalnie wszyscy byliście zombiakami, generalnie wszyscy byliście zombie i generalnie udało się was ocalić, ponieważ generalnie było takie specjalne serum, a jeszcze wcześniej byliście wampirami, więc generalnie to luz, ale było takie specjalne serum, które takiego, więc udało się was uratować, więc ten, no i generalnie, e, dobra, idziemy na ten wywiad, więc słuchajcie, to byłoby, moi drodzy, na tyle, idziemy dokończyć, więc pamiętajcie, żeby koniecznie wpaść, moi drodzy, na drugi kanał o grani, na którego, do którego macie link w opisie, no i elo, cześć, papa.